Cześć, z tej strony Kulukaj i właśnie jestem na serwerze o nazwie xcrafters.pl. Więc tak. Tak się prezentuje na początku spawn. Regulamin tutaj. Respawn na tym tłoku. Gdy wyjdziemy troszeczkę dalej, zobaczymy gąbkę, która chroni tylko stone bricki. Podobnie jak na serwerze SKKF-a. Tak było. Tutaj różne eventy, wyjście z parkura. Tutaj także darmowe mięsko tutaj jest. Widzicie, spada. Dalej tutaj znowuż dokarm trolla. Nie wiem, o co chodzi z tym. A, więzienie jest chyba. Dalej, gdy pójdziemy, jest tutaj portal do Netheru. Arena PvP tam jest. Ładnie ozdobiony spawn, tak w ogóle. A tu już z ciekawości wejdę. Co tutaj jest? Można was <clears throat> umrzyć z głodu. U VIPa, jeżeli zależy. Aha, no to chyba do lawy muszę wskoczyć. No, wpadłem. Tutaj są darmowe diamenty. Taki mini event. Spróbujemy je zdobyć oczywiście. Lol. Żal. Znajdziemy tutaj także taki event jak parkour.
Pff, zginąłem. Według mnie ten serwer prezentuje się bardzo dobrze. Zapraszam do obejrzenia go osobiście. Jest on z pluginem AuthMe, czyli non-premium. Zapraszam także do łapkowania tego filmu w górę i najwyżej, jak możecie, czy chcecie, subskrybowania mojego kanału. Cześć!
Oh, you touch my tra-la-la. My ding-ding-dong.